Sytuacja gospodarcza na świecie wymusza na inwestorach morskie farmy wiatrowe zmiany podejścia do realizacji pierwszej fazy inwestycji w morskie farmy wiatrowe w Polsce. Działania, które dzisiaj są potrzebne, dotyczą zmiany ceny maksymalnej, która została przyjęta przez polski rząd zupełnie w innej sytuacji, z którą mamy dzisiaj do czynienia po inwazji Rosji na Ukrainę. De facto dzisiejsza cena, która jest zagwarantowana w rozporządzenie, rozporządzeniu Rady Ministrów, nie pozwoli inwestorom w pierwszej fazie morskich farm wiatrowych na rozpoczęcie decyzji inwestycyjnych w morskie farmy wiatrowe. Jako stowarzyszenie pracowaliśmy ze wszystkimi inwestorami pierwszej fazy już od stycznia nad rozwiązaniami, które mają przybliżyć inwestorów do tego, aby podjęli decyzję inwestycyjną. Te rozwiązania zostały przekazane do Ministerstwa Klimatu. Pierwsze już na początku tego roku dotyczące indeksacji ceny maksymalnej, tak aby indeksacja była naliczana od pierwszej decyzji prezesa U R E. Przez omyłkę pisarską ta indeksacja była dopiero by możliwa w obecnych przepisach po notyfikacji przez Komisję Europejskiej, Europejską ceny. Druga z istotnych koniecznych zmian dla inwestorów dotyczy wydłużenia życia pozwoleń P S W na, na czas życia farmy wiatrowej, nie tylko systemu wsparcia, który jest wyznaczony na dwadzieścia pięć lat. Cała inwestycja w morskie farmy wiatrowe oceniamy na obecnym poziomie technologicznym jako trzydziestoletni okres. Trzecia istotna kwestia dotyczy możliwości przyjęcia kursu euro do rozliczania ujemnego salda, z którym będą rozliczać się polscy inwestorzy w morskie farmy wiatrowe. Czwarta i ostatnia konieczna zmiana dotyczy tak zwanego mechanizmu clawback, który odnosi się wprost do możliwości zmiany stopy zwrotu już po decyzji prezesa urzędu, po decyzji Komisji Europejskiej co do wysokości wsparcia. Bez tych zmian widzimy, że realizacja Inwestycji w morskie farmy wiatrowe, że transformacja energetyczna nie będzie mogła w Polsce w następnych latach zachodzić. Dlatego kluczowe jest przyjęcie tych rozwiązań i do końca października przyjęcie ich w życie, aby polscy inwestorzy mogli rozpocząć swoje działania inwestycyjne.